Jestem.
Cześć, z tej strony Karton J P, ze mną jest g, y, no
Miętka.
Miętka. I dzisiaj y, kopiemy sobie tak w kopalni, nie wiem ile my kopaliśmy. I nagle...
Czekaj, pokaż im tutaj, patrz. Patrz, chodź, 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 chodź za mną. Chodź, karton, chodź, chodź.
Dobra. Tylko nie chcę umrzeć.
Więc tak, więc ja to opowiem. Ja stałam sobie tutaj, weszłam tutaj, e, tu był redstone, tu był redstone, kopałam, we, weszłam tutaj, tu był redstone e, i nagle sobie tutaj patrzę, że tutaj jest dirt.
Ja stałem tutaj. Ja kopałem tutaj.
I ja myślałam, e, że to jest drewno, że ja tutaj byłam.
Drewno w lawie.
Tak, więc wykopałam ten tutaj blok i postanowi, zawołałam kartona. Postanowiliśmy tutaj przejść, bo ja czułam, ja to czułam, że będą tutaj diaksy. I przeszliśmy, przeszliśmy i nagle mi karton mówi, że są diaksy i ja tak biegnę do przodu.
No. Do wykop.
Jej. O, pierwszy, drugi, trzeci. A dlaczego tak mało?
Czwa-, cztery.
Mało. Tylko cztery. To mało strasznie. Nie ma więcej?
Najmniejsza ilość to chyba były dwa.
Tak? A w sumie.
Chyba tak. Ale nie jestem pewien teraz.
O, ale bym chciała więcej, smutek.
No, ale jeszcze sobie pokopiemy i starczy na... Ale na razie jeszcze nie starczy nam na enchanting, nie?
No. Pięć by trzeba było. Bo żeby kilo ten.
Chyba można znaleźć od jednego do ośmiu, z tego co pamiętam.
Tak.
Tylko mogą też być dwa koło siebie, nie? Więc może być więcej diamentów.
Osiem to jest właśnie najwięcej.
No, ale w jednym, a mogą być dwa koło siebie.
Aha, no w sumie też.
Ale to jest taka mała możliwość.
Racja.
Ale jest taka możliwość. Ale bardzo mała.
Szukaj gdzieś tak niedaleko lawy właśnie.
No, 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 już... Z... O nie! Śmierć!
Zap- zapadnąłeś się? Bo ja tutaj tak trochę ten.
Nie chcę tą lawę zniszczyć, bo, bo lawy na mnie akurat nie brakuje, bym nie chciał w nią wejść.
Czekaj. Muszę wyjść.
Co tam jest? O nie. Ej, żelazo. No dobra, tam żelazo można kiedyś tam wykopać.
Nie, ja zbieram, potrzebuję żelaza.
To zbieraj, ja tam idę dalej, bo coś fajnego widziałem. O, żelazo.
Dobra.
No, już tutaj żelazo kolejne. No, przyda się, bo ty w sumie zbroi nie masz. Nawet nie wiadomo dlaczego.
No. Zniknęła w niewyjaśnionych okolicznościach. O Boże!
No.
Prawie wpadłam do lawy.
Na razie przyjmujemy, że nie wiadomo kto to jest. No dobra, yy, ja tutaj szukam dalej.
Ej, jesteś pewien, że ja powinnam trzymać te diaksy?
Nie, w sumie.
Chyba ty powinieneś.
No, jakby coś to już nie będziemy musieli się wracać tam, gdzie ja jestem, bo nic nie ma.
Dobra. Ja tutaj wykopuję żelazo i redstone.
No dobra. O, lawa. O, jak przyjemnie wpaść do lawy. Ja ci powiem, że jakbym miał autojumpa, to już bym był w lawie.
Cześć.
Cześć. Bym poprosił diaksy.
No, no dobra, czekaj. Mm.
Poprosiłbym.
Ale jak z nimi zginiesz,
<laughs> Trudno. Wykopiemy...
to ja cię zabiję jeszcze raz.
<laughs> Wykopiemy nowe.
Nie wykopiemy nowych.
A może le... A może...
To są, te to są historyczne diaksy. To jest historyczny moment.
Chyba najlepiej... Chyba najlepiej teraz by było w sumie się wrócić.
To ty się może wróć, bo ty się możesz do mnie depnąć.
A no tak, w sumie. A ja nie wiem, gdzie wrócić.
A to lepiej, żebyś wiedział, bo ja chyba też nie wiem. Tak trochę.
Mhm. Czyli mam to robić metodą prób i błędów. No dobra.
Dokładnie.
Kładę tutaj pochodnie, więc kiedyś się znajdę.
Kiedyś na pewno.
No, kiedyś trzeba. Czasami to potrwa tam, nie wiem, pięć godzin. Akurat tyle może trwać filmik. Więc no. Będzie długi film. To jest ciemno, więc zapuszczam, że tam nas nie było.
Czekaj, ja w sumie tutaj jest... Tutaj jest, jest już chyba wszystko ten ogarnięte.
Diaks. Tak? Ale jeszcze u góry zostawiliśmy trochę żelaza. O nie, nie wiem gdzie iść. Ale widzę deski, więc w sumie zgaduję, że jesteśmy blisko. I w ogóle pokażę wam, co doszło. Muzyka w Minecrafcie. Tylko będzie słuchać teraz mojego głosu.
O, właśnie.
Tylko musicie ją sobie pobrać, ale to tam wiecie, wystarczy, że wejdziecie tam sobie w ustawienia, czy gdzieś tam jeszcze pamiętam i tam można to yy, ten, pobrać. Macie, możecie mieć tę muzykę w Minecrafcie. I chyba w ogóle można dawać własną muzykę. W jakiś sposób.
Tak?
No z plikami gry pewnie się da, ale nie jestem pewien, ale może tak.
O, e, e,
Co? Co? Co się stało?
e, e,
Umarłaś?
nie.
A co? Co się stało?
Czekaj, muszę to sprawdzić.
Co się stało?
Kurde, głupia woda. Czekaj. Bo ja nie wiem, nie jestem pewna.
Dobra, no to ja idę od odłożyć nasze diaksy.
<gasps> Tak!
Co?
Karton, depaj się w tej chwili, w tej chwili.
Ale co znalazłaś?
Już. W tej chwili, nie, w tej chwili.
<laughs> Ja jestem przy końcu drogi już!
Już. W tej chwili się do mnie depasz.
No dobra. <laughs> No dobra, mam nadzieję, że to będzie coś ważnego.
Jak się depniesz, to zobaczysz.
Mam nadzieję, że, że mówisz rację.
Chodź, chodź, patrz, patrz, patrz.
Uhuhuhu.
Patrz.
Ojej, diaksy. Kolejny. Na odcinku dwa razy. No nie, nie no, raz znaleźliśmy na odcinku, bo wtedy to poza odcinkiem.
Widzisz? Widzisz, ja wiedziałam. Ja, jest, ja mam do tego nosa po prostu.
Czekaj, może ja je wykopię.
Instynkt. Czekaj, nie, ja kopię.
Dobra.
Czekaj, czekaj, nie, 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 czekaj. Trzeba sprawdzić, czy pod spodem nie ma lawy.
Raczej nie ma. Jest mała możliwość na to.
Dobra, kop. No ale zawsze jest.
No jest, jest. Masz rację.
Ile masz?
Ja mam diaksów cztery.
Masz sześć. I idź teraz na górę.
O, mam teraz dziesięć. Zrobię sobie klatę.
<laughs> Nawet się nie waż.
<laughs>
Czekaj, nie, czekaj, chodź tutaj, jeszcze kilofa potrzebuję. Chodź, gdzie ty? Czekaj.
Co?
Ja potrzebuję jeszcze kilofa, wiesz.
Di- diamentowego?
No.
No dobra, no to połóż tej crafting, to ja ci tutaj wykraftuję. Tylko że nie mam drewna.
Za tobą położyłam.
Tylko że nie mam drewna w ogóle. Bo wszystko zużyłem na ten. O, sobie zrobię buty.
Masz, masz, masz dwa...
Dwa...
Nie rób diaksowych butów. Masz, masz, masz różowe.
Dwa razy buty. Dla mnie i dla ciebie. Kilof chciałaś?
Różowe ci wystarczą. Co?
Chciałeś, chciałeś kilof, nie?
Tak.
Na razie jeden zrobimy. Zrobimy. Najwyżej się później coś dorobi.
No właśnie jeden, jeden na razie wystarczy.
No masz, dla ciebie. To je położyłem.
I będzie można zrobić enchanting. Enchanting.
No, to, to się przyda. Tylko nie mamy lapisu, ci powiem.
Aha, w sumie. Ale nie, skoro znaleźliśmy diaksy, to się znajdzie lapis.
No, po, pokopiemy. Zrobimy live streama, może dzisiaj.
Może.
W sumie dzisiaj wrzuciłem ten film, kiedy to nagrywamy, ale to najwyżej jeszcze... Ten film może też dzisiaj wrzucę w sumie, może, nie wiem. To już tam zobaczę. Mm. Dobra, już wiem, jak tutaj łatwo z tej kopalni w ogóle wyjść, więc w sumie... W sumie, jeśli się zgubisz, to zawsze mogę się do ciebie tepnąć.
To dobrze. Dobra.
Bo, bo już drogę zapamiętałem.
Ja tutaj kopię obsydian.
No to tam kop, przyda się. No. Normalnie, nie?
No.
Ale, ale, ale dzisiaj no się poczy... Po, tak, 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 tego, takiego dzisiaj farta miałeś dosyć.
Taki szczęśliwy odcinek.
Tak, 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 dokładnie. O fajnie, ktoś mnie zaprasza do gry, wcale tak nie jest, że pewnie go ci zablokuję. W ogóle.
W ogóle.
W ogóle. Ej, ja ciebie widzę, jestem bardzo u góry. Ej, zobacz w górę.
O, o <laughs> widzę twój ten nick.
No, a jestem na powierzchni. Jakie niki z daleka widać.
Ej, to jest fajne.
Faktycznie.
Ej, ja ch- ciekawe, czy będę cię widział z domku, bo...
Super.
A chyba będę cię na...
Nie!
Co?
Teraz wpadłem do lawy.
Lepiej nie wpadaj, bo masz w sumie kill off.
No. Byłoby przykro.
A to najwyżej się zrobi... Najwyżej się zrobi nowy. A nie z domku już nie widzę twojego niku. Chyba.
Z domku już nie widzisz?
Nie. Ale tak, jeśli jestem na ziemi, dosyć blisko ciebie, to widzę. Chociaż to jest bardzo daleko. No, coś zmienili w tej wersji Minecrafta, widać to. O, tutaj, tutaj pozbieram jajka. Diamenty odłożę później.
Dobra. Ej, w ogóle ile potrzebujemy obsydianu?
Oj, ty...
Bo tak...
Mm, czterdzieści.
czterdzieści?
No.
Boże, czemu aż tak dużo?
Nie wiem. Nie, tak serio, no to ile idzie, no chyba... Ile idzie na portal? Yy, na portal idzie dziesięć, yy, na stół do enchantowania idzie, zaraz sprawdzę, bo w sumie już zapomniałem. Choć robiłem
Na stół do enchantowania idzie cztery chyba.
cztery? Chyba mniej.
Tak mi się wydaje.
Mi się wydaje, że dwa, ale to zaraz sprawdzę, bo w sumie mam diamenty, to mogę sprawdzić. Yy, kompas będziemy musieli zrobić.
Nie, właśnie dwa dia... Co?
Kompas będziemy musieli zrobić.
Dobra.
Nie mogę znaleźć enchantingu. Znikł.
Ale mi się właśnie wydaje, że o, idą na to dwa ten. O, dwa diamenty. I cztery te.
No i książka. Też tak mi się wydaje, nie mogę znaleźć.
No.
Dobra, lepiej odłożę diamenty.
Aha, co?
Co?
Kopałam, że...
Co?
Nie! Boże, podpaliłam się!
O, o nie. Ratuj się.
Jak?
Mm, nie wiem.
Okej, ugasiłam się.
Wodą. A masz jakieś jedzenie?
Uff.
A no tak, zapomniałem, bo jest włączony na peaceful. To może niech na razie zostanie.
Aha, no lepiej tak.
Bo wtedy ogień ci zabiera... Yy, bo ci ogień zabiera pół serduszka i się regeneruje pół serduszka i tak cały czas. Bo w ogóle widzowie...
Mam już dwanaście.
Bo, my, bo widzą tutaj pokazuje naszą ładną choinkę. Która, która jest na środku domu.
Aha!
Nie martwcie się, ona zostanie tutaj zabrana kiedyś.
Tak, jak karton się przyzna, że to on ją tam posadził.
Ja tam jej nie posadziłem.
No pewnie.
Nie.
To Shake, co z tego, że on z nami nie grał wtedy? Na pewno to on.
Na pewno.
Na pewno. No dobra, to może na dzisiaj zakończymy odcinek, jak myślisz?
Um, no dobra.
No, no to to jest taka ładna choinka, która nie jest ładna. Tutaj jest prezent od świętego Mikołaja. Ym, no. Ja chyba to już mówiłem, ale nie jestem pewien. Jak, jak nie, to trudno. No dobra, to, to, to cześć. Powiedz coś.
No pa.
No, cześć.